Dzień dobry. Mamy sobotę i jest godzina 6:07. Za parę minut będziemy mieli wschód słońca. Dlatego też postanowiłem wykorzystać jeszcze te momenty takie, powiedzmy, jesienne, gdzie to słońce wstaje wcześniej, nie trzeba wstawać o godzinie 4. I generalnie no, pojechałem po prostu w plener i będziemy dzisiaj tutaj mieli okazję troszeczkę sobie pofilmować. Znaczy generalnie to, co chcę zrobić, to chcę zrobić po prostu tutaj poćwiczyć możliwości hyperlapse i na tym tak naprawdę mi zależy, dlatego że mało bawię się tą funkcją, a uważam, że jest naprawdę bardzo fajna. Dlatego też a wschody słońca wychodzą naprawdę bardzo fajnie. Ostatnio tutaj byłem i nie byłem tak do końca zadowolony z tego, co wyszło, więc postanowiłem przyjechać jeszcze raz i w tym samym miejscu zrobić to powtórnie. No i to tak w skrócie. Generalnie to chciałbym Was też zapytać o to, jakie są Wasze odczucia, jeżeli chodzi o DJI Neo. Uwierzcie mi, że miałem ochotę tego drona kupić w dniu premiery. Dobrze, że tego nie zrobiłem, ponieważ obejrzałem najpierw jedną recenzję, drugą recenzję. Tak powiem szczerze, że chyba najlepszą recenzję zrobił Przemek z kanału Znów o Dronach, chociaż nie wiem, czy on tego kanału teraz nie zmienił. Generalnie chyba jego recenzja mi się najbardziej podobała. No to ja się generalnie bardzo cieszę, że go nie zamówiłem, ponieważ stwierdzam, że kompletnie bym tego drona nie wykorzystał. Myślałem też o tym, żeby go zakupić po prostu na kanał i porobić o nim jakieś ciekawe materiały, ale szczerze mówiąc, to ja chyba wolę każdą funkcję w DJI Fly rozpracowywać na czynniki pierwsze i o tym wolę opowiadać, niż kupować po prostu kolejną zabawkę, która by leżała i się kurzyła. Nie umiem powiedzieć tak naprawdę, dla kogo jest ten dron. Długo tym dronem nie polatamy, tak? Bo tak Przemek mówił, ten dron, przynajmniej jego dron, latał koło 7 minut, także to naprawdę szału nie ma. I tak jak na przykład w przypadku Aira trzeciego nie miałem absolutnie żadnych problemów i żadnych obiekcji, żeby tego drona zamówić w dniu premiery. Tak tutaj jakoś gdzieś tam z tyłu głowy miałem, mówię, dobra, żeby to nie była kolejna Avata. Na pewno nie będę kupować tego drona, bo to jest kompletnie bez sensu. Jeżeli będę chciał, to może sobie go po prostu gdzieś tam wypożyczę. Teraz widzimy, jak już nam się pięknie słoneczko tutaj przebija. I w porównaniu do poprzedniej sesji zmniejszyłem mu prędkość tak, żeby nie leciał zbyt szybko. Kolejna premiera, jaka nam się szykuje, to jest teoretycznie ten R3S. Bardzo ciekawy jestem, co tam będzie pozmieniane.
Jest na pewno w sieci dużo plotek już na ten temat, ale czy są prawdziwe, to się okaże. Natomiast ja uważam, że Air 3 jest naprawdę kompletnym dronem i naprawdę mu niczego nie brakuje. Dobra, jeszcze 10 minut będzie lotu. Przez 10 minut to on ładnie powinno wstać to słoneczko. Ja tylko mam nadzieję, że on mi za daleko nie odleci. W ciągu 10 minut będę musiał przerwać lot. Do zrobienia ma jeszcze 300 zdjęć. Także niech on sobie tam ze spokojem pracuje. Jakiś jeżyk mi przeleciał, widziałem. I powiem Wam szczerze, cieszę się, że są tacy ludzie, którzy potrafią <laughs> zrobić taką soczystą, nazwijmy to, recenzję, bo ta recenzja Przemka była naprawdę soczysta. I takie recenzje aż się miło ogląda. Aż się jeżyki mi tutaj zainteresowały, no. Latają i krążą tutaj, jakby nie wiadomo co to było. Zaczepne stworzenia, no. Nie wiem dlaczego nie jestem w stanie ustawić tego kursu, powiedzmy sobie, tak, żeby on leciał do tyłu i robił tego hyperlapsa. Nie wiem dlaczego się to tak dzieje, nie wiem czemu, czy ja tego nie potrafię po prostu zmienić. On kurs wyznacza w jedną stronę i tak jakby to był koniec, że nie da rady tego zrobić w drugą stronę, ale no, tak jak mówię, ja też się tej funkcji jeszcze uczę, więc może coś ciekawego odkryję. Natomiast wydaje mi się, że da się jeszcze połączyć jeszcze jedną rzecz, mianowicie tempomat, zblokować mu prędkość i puścić mu hyperlapsa, żeby robił. Jeszcze 6 minut, a jeżyki se latają. A traf mi w drona, jestem nad jeziorem w tym momencie. Także jak wystarczy mi baterii, to jeszcze sprawdzimy sobie tą opcję z <clears throat> tym tempomatem, tylko pewnie będzie ciężko ustawić prędkość, tak żeby on leciał wolno, ale myślę, że jest to do zrobienia. Tak więc sprawdziłem sobie tutaj tą opcję, czy da się to zrobić, tak więc no nie da się tego zrobić. Ustawiając sobie kurs, odpalając tempomat, on nam się blokuje, nawet w trybie quickshot, ale w momencie, kiedy odpalamy nagrywanie, to tempomat umiera, więc trochę słabe to jest, bo no cóż, no po prostu jest trochę słabe, nie? Dobra, słuchajcie, ja kończę. Dajcie znać w komentarzach. Ten, kto kupił DJI Neo, niech napisze. I niech napisze, czy jest zadowolony i generalnie komu by takiego dronika polecił. I tyle. Ja wracam do domu. Miłego dnia.